Trzeba to zawiązać i teraz podłączyć prąd. <laughs> Mondia, ćwier. Normalnie. Revelation Desperation. Zadziwisz samego siebie, chłopaku. Dzień dobry, cześć, cześć, z tej strony Ćwir Ćwiru, to jest Machinarium i e, razem z Józefem no, rozwiązujemy robociane zagadki. O, super. Mam nadzieję, że nie będę musiał tego wiedzieć. Jak działają robotnikowe roboty od rzeczy. Ważne, że mam to. Tak, ślicznie. Okej. Fucking. Nie, co ja robię w ogóle? Nie. Mm. Wracaj tam. E, gra wysypała mi się już dwa razy tak ogólnie. Więc musiałem powtarzać prawie cały etap od początku. No, fajnie to. Tego może się ekwipunek do końca nie zgadzać z tym, co było w poprzednich odcinkach. Nie przejmujcie się. Wszystko nam się uda. Okej, musimy to odkręcić. A on se w zamian gramofon. Gramofon mają oni. A, bo mu ukradli. To ma sens. O, wezdziery. No nie za dobrze się dzieje w państwie tym tutaj robocianym. Okej, potrzebujemy gramofon. No dobra. Tutaj założymy to, co znaleźliśmy. Leci do woda, woda do fontanny i ma nie lecieć. Okej, rozumiem. Dobrze, ziomeczku. O, bardzo dobrze. Dobra, tu już mamy dwa. Spoko. Tego nie odkręcisz, nie? Dobrze. Zobaczmy, co jeszcze tu mamy. A, oni tu są. Okej. Mhm. Akurat prosta zagadka. Mamy już trzy. Bardzo ładnie, bardzo dobrze. Dobra, to załóżmy ten trzeci. I trzeba by zrobić tak, żeby... Co? Tutaj wlatuje woda, a tu wylatuje do fontanny na górze. Czyli trzeba to zablokować jakoś. Tak?
No i zablokowane. <laughs> Można. Dalej nie odkręcimy, prawda? Potrzebujemy tego Jasia. No dobra. Trudno. Mm, pójdźmy, idźmy robić dalej etap, motyw ym, muzykantów. Tak. Tam wszystko jest porobione elegancko. Bije się na górę. Ślicznie. Dobra. Tu mamy odpalone wszystko, tak jak powinno być. Co my tu mamy zrobić? Zdobyć kota. Mhm. To nie może tak być. To razi prądem. E, podpowiedź mieliśmy do, tutaj, tak? Mhm. Czyli kot musi się znaleźć tu. Spoko. Mhm. O, tu mogę kliknąć. I teraz jak wejdę na górę, to się stanie to, co myślę, że się stanie? Tak, on tu teraz biegnie na barierkę. Złaź na dół. Dobra, czyli trzeba podłączyć prąd. Ale nie, bo wtedy nie ten. Trzeba to zawiązać i teraz podłączyć prąd. <laughs> Mondia, ćwier. Normalnie. Revelation Desperation. Zadziwisz samego siebie, chłopaku. I teraz dorwiemy kota. Można? Aha, trzeba wyłączyć prąd jeszcze. A co się stanie jak ten? Jak nie wyłączę, jak będę chciał go złapać? Nie mogę go. No mogę. Chwila. <laughs> Dawać kota. No i kot zjedzony ślicznie. Tutaj podłączymy sobie do prądu wszystko. Żeby miało to ręce i nogi, po co zbierać śmieci. Niech się rażą. Inne robociaki. Ślicznie. Alright, okej, oha, mhm. Dobra, idziemy do muzykantów. Tak jest. A w ogóle patrzcie na to. Odkryłem to, jak próbowałem strzelić się z nakręcaniem godziny.
Aha, bo on tu wylazł, tak? A ja widziałem, coś innego się działo. Czemu tak? No nic się nie dzieje. Ej, to na tej godzinie tak było chyba, czy na ósmej? Dziewiątej? O, jest. Dziwne, co? <laughs> No dziwne. Ale takie rzeczy właśnie się dzieją tutaj. Tylko chciałem wam pokazać, podzielić się z wami tą ciekawostką, cokolwiek ona znaczy. Ale bardzo ładnie grają dzwoneczki, więc... No nie straciliśmy, tylko zyskaliśmy. <laughs> Dobra, tutaj już mamy wszystko. Tak. Aha, albo nie, dobra, o dobra, skoro już tu wlazłem. Czy ja mogę otworzyć te drzwi, żeby dobrać się do gramofonu? Nie mogę. Gramofonu nie ukradnę, ewidentnie. Dobra, oddajemy kota jemu, żeby wypłoszył cokolwiek tam w środku jest, w sensie szczura. Spalony głośnik. Aha, no tak, głośnika nie potrzebujemy, mamy tutaj głośnik. Wiecie, jak to wygląda i co to może być jako radio? Ja wiem i zaraz wam pokażę. <laughs> Dobra, spadam stąd. Ta żaba dziwnie wygląda, peszy mnie trochę. Tak. No i co? Wszystko ugraliśmy tutaj już tak naprawdę. Tutaj sobie tylko delikatnie tup-tuptamy. Robimy hop. Tak jest, jesteśmy na miejscu. Baby. Okej. E. Ehe.
Wszyscy się cieszą, nawet robaki na ścianach. Jakie tańce w ogóle. <laughs> Przerwa na reklamę. Dobra, ty. Obiecałeś mi coś. O, uroczo. Lovely. O, dobrze, rdzewieć. Bandziory. Eee. Chyba ich załatwiliśmy na amen, no nie? Jak wam się wydaje. Jak na cwane roboty ogólnie, to no niewiele mogą teraz zrobić. Ale nieważne. Nieważne z nimi, co się dzieje. Idziemy dalej. Ten ma imprezę życia. Świetnie. My wchodzimy tu. Lovely. Jesteśmy w zbiorniku. Uuu. Co to za miejsce? Nie wiadomo. Ho! <laughs> Ho! Okej. A nie ma paliwa, to nie odpalę tego. Ten guzik? O, pojechałem. Jej czy nie jej? Czy radość jest, czy nie ma radości? <laughs> No, zobaczmy, co tu jest. To nasza dupencja. Juhu! Porwali ją. Zdzierę. Kazali jej gotować. Makaron. Czy cokolwiek, śrubki. No, pięknie. Mhm. O! To nią steruję teraz. No ciekawe. Okej. Alright. Gotujemy. Nic nie robimy. Garnek, kukurydzę bierzemy. I co? Nie wiadomo. Dobra, ludy, na dzisiaj tutaj kończymy. Tak mi się wydaje, że to jest dobry plan. Eee, to było Machinarium. Jak się podobało, to lajkujcie, pamiętajcie, subskrybujcie, udostępniajcie, zaznaczajcie dzwoneczki um, i buziaczki, papatki. To spoko, że ja mam tak mało szalejących jednostek. Ojej, to będzie ciężka przeprawa jednak.